O, już mam stronę pikuś dwa zero osiem pięć. Yy, dzisiaj sobie pogramy w tą fajną grę. Yy, przed tym mutantem musicie mnie uratować, ja tylko uratuję mnie łapki w górę i suby. Więc dlatego szybko zostawiajcie suba, bo mnie zje. On za chwilę. Raz, dwa, trzy. I widzę, że zostawiliście suba i łapkę w górę. Dlatego go pokonaliśmy. O nie, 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 nie. No, więc dzisiaj będziemy sobie grać w taką fajną gierkę. Yy, I w ogóle wpadajcie też na kanał Absoluty. Dzisiaj też fajny odcinek z Brawl Stars z moim kolegą. Lecimy, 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 lecimy i uhu, ile pieniążków wygraliśmy. Oczywiście sobie kupimy to, ulepszymy. O nie, zostaw krokodylu. I zginął. No. Tutaj jakieś kameleony. Dobra, zginął. No i proszę. Mięso, o nie, nie. Dobra. I lecimy kolejną rundę. Tu jest jakiś mrówkojad. Dostanie w głowę. Uuu, easy peasy. Easy. Ameryka jest easy. Ją. Piu, piu. I dostał. Dobra. O nie! Battle Kuniorożec Fly. Ale nie, Battle Kuniorożec. Zostawcie szybko suba i bom. Zostawiliście suba. Napiszcie w komentarzu na przykład kuniorożec, to przypnę wam serduszko. Albo koniorożec. No. O nie, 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 nie. Tu nie fajna reklama, ale ją sobie możemy tak zrobić. To będę wam przypinał serduszko, jak napiszecie kuniorożec albo koniorożec. A zaraz nas zabije! W gardło. O ja. On był mocny ten boss. Nie, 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 nie. Okej, już reklama minęła. A my sobie tutaj kupujemy dużo fajnych rzeczy. O, Gremlin! Idź mi stąd, Gremlin. Zostaw. Zostaw. Zły Gremlin. Oj. Ile? Ile ich tam? Zostaw. Zostaw. Zły Gremlin. Zostaw. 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 Jak? No i jeszcze raz lecimy. Walka z gremlinami nie jest taka dobra. Nie są dobre.
Walka, finish. My będziemy finish. Dostał, dostał, dostał. Zginął. Każdy ma poziom. Dobra. No to jest trudne. Trudno jak jesteś na jakimś dużym poziomie oczywiście. To jest Butterfly. Orzeł! Jastrząb to jest chyba. No, to jest bielik. A tu są kunie. Ale nie różce, kunie różce. Ale macie napisać w komentarzach kunie różce, to przypnę wam serducho. O nie, tu jest boss, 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 boss. Jak ja nie lubię bossów. Wry. Au. Zgiń, zginie, zginie. Nie, nie, nie. Zrotuję. Dobra, zginął. I dotrzemy do tego bossa. Znaczy skończymy już tą rundę. I już będziemy kończyć. O, mutant żółw. Zawsze na to czekałem. Żeby zawalczyć z żółwiem. O. O. W mordę mu trzeba rzucać, co ty chcesz. Wow. O, w zęby. Zęby chcę pok- pokazać zęby. No pokaż te zęby. Dobra, nie ma zębów, bo cię ubiłem. No i to by było mordy na tyle z tego odcineczka. Już się z wami żegnam i cześć!